Cześć, nazywam się Marcin Ziemek i zapraszam Cię na moje wystąpienie na temat projektowania architektury rozwiązania IT. Podczas prezentacji odpowiemy sobie na pytanie, jak projektować architekturę rozwiązania IT i w tym miejscu szczegółowo porozmawiamy na temat procesu projektowania architektury IT, omówimy, jakie są kroki, na czym polegają. Dodatkowo wykorzystamy notację UML w celu dokumentowania naszej pracy architektonicznej. Poznaj głównych aktorów, Janka oraz Marcina, którzy będą uczestniczyli w naszej rozmowie na temat procesu projektowania architektury IT. Janek jest klientem, a Marcin architektem IT. Na pierwszym spotkaniu Janka oraz Marcina Janek pyta, na kiedy będzie gotowe. I wtedy Marcin zdaje sobie sprawę, że musi natychmiast przystąpić do działania. Marcin zastanawia się, od czego zacząć, czy od architektury technicznej, czy może od architektury integracji. Na pewno będziemy musieli zbudować integrację pomiędzy systemami, więc już warto teraz zdecydować się na podejście REST, a może oparte o protokół SOAP, a może warto zacząć od architektury infrastruktury. Musimy przecież określić, czy nasze rozwiązanie będzie oparte o cloud, czy może o nasze własne serwery. Pewnie się domyślasz, że Marcin nie może jeszcze rozpocząć pracy nad rozwiązaniem. Po dyskusji z bardziej doświadczonymi kolegami Marcin wraca do Janka i pyta: Janku, jaki masz problem? Raczej to pytanie tak zadane nie brzmi dobrze, ale właśnie od tego musimy rozpocząć. Przed rozpoczęciem pracy nad projektowaniem rozwiązania musimy ustalić i zrozumieć, jaki jest problem biznesowy lub jaka jest potrzeba biznesowa. Bez tych informacji narażamy się na ogromne ryzyko, że rozwiązanie, nad którym pracujemy, które budujemy razem z zespołem, nie będzie odpowiadało na realne problemy lub potrzeby klienta. Dlatego Marcin musi uważnie wysłuchać i zrozumieć Janka. W naszym projekcie Janek chciałby narzędzia wspierającego wyszukanie posiłków online na podstawie wybranych składników. Dodatkowo narzędzie musi dostarczać rekomendacje posiłków i umożliwiać prognozowanie cen posiłków. Mając takie informacje, możemy przystąpić do pracy. Jeszcze mała uwaga. Bardzo dobrą praktyką jest wprowadzenie słownika pojęć już na samym początku. Taki słownik ułatwi nam w przyszłości komunikację z innymi członkami naszego zespołu. Po określeniu problemu biznesowego lub potrzeby biznesowej przechodzimy do kolejnego kroku, który polega na zebraniu oraz udokumentowaniu wymagań funkcjonalnych oraz niefunkcjonalnych. Czym są zatem wymagania funkcjonalne, a czym wymagania niefunkcjonalne? Wymaganie funkcjonalne definiuje zachowanie, które musi realizować nasze rozwiązanie, natomiast wymaganie niefunkcjonalne jest parametrem jakościowym rozwiązania. I przykładem wymagania funkcjonalnego jest możliwość skomponowania posiłku czy wyszukanie posiłku, a niefunkcjonalnym czas odpowiedzi systemu czy dostępność. Następnie podczas warsztatów zespół spotyka się z Jankiem w celu uszczegółowienia wymagań. Janek wyjaśnia, że system musi umożliwiać skomponowanie posiłków na podstawie składników, musi umożliwiać wyszukanie posiłków czy wyznaczenie rekomendacji dań i są to przykłady wymagań funkcjonalnych.
Janek podczas warsztatów dodaje również, że system musi być dostępny przez 95% czasu, a dane muszą być przechowywane przez okres 5 lat. Są to przykłady wymagań niefunkcjonalnych i w tym momencie szczególną uwagę musimy zwrócić na kwestie związane z wysoką dostępnością oraz niezawodnością. I SLA na poziomie 95% oznacza, że rozwiązanie jest niedostępne przez 36 godzin w miesiącu czy 18 dni w roku. Po warsztatach dokumentujemy wymagania, zarówno wymagania funkcjonalne, jak i wymagania niefunkcjonalne. Wymagania możemy również udokumentować z wykorzystaniem diagramu wymagania. Dobrą praktyką jest określenie priorytetów wymagań. Takie priorytety możemy później wykorzystać w planowaniu dostarczenia rozwiązania, na przykład gdy chcemy rozwiązanie fazować. W kolejnym kroku przystępujemy zatem do analizy szczegółowej wymagań. Na temat procesów biznesowych oraz przypadków użycia porozmawiamy za chwilę. Czym zatem jest proces biznesowy? Proces biznesowy stanowi listę aktywności inicjowaną zdarzeniem, która na podstawie otrzymanych na wejściu informacji z wykorzystaniem dostępnych zasobów przekształca je w wartość dla klienta na wyjściu. I po analizie wymagań jesteśmy w stanie zidentyfikować procesy biznesowe wymagające utworzenia, modyfikacji lub usunięcia i w naszym rozwiązaniu możemy wyróżnić proces skomponowania oraz wyszukania posiłku, czy proces wyznaczenia rekomendowanych dań. Procesy biznesowe możemy zamodelować na wiele sposobów i na przykład z wykorzystaniem notacji UML, diagramów aktywności czy z wykorzystaniem notacji BPMN. Zwróć proszę uwagę na przykład procesu biznesowego, jaki jest na tym etapie. Jest on bardzo ogólny i taki powinien być. W następnym kroku zdefiniujemy przypadki użycia. Czym jest w ogóle przypadek użycia? W skrócie opisują interakcję pomiędzy aktorem, aktorami oraz systemem. W naszym projekcie przypadkami użycia są skomponowanie posiłku, wyszukanie posiłku czy opłacenie posiłku. Przypadki użycia zamodelujemy z wykorzystaniem języka UML oraz diagramów przypadków użycia. Przypadki użycia dobrze dokumentują wymagania, określają aktorów, warunki wywołania, rezultat wywołania, dane wejściowe, wyjściowe oraz przede wszystkim scenariusz główny i scenariusz alternatywny. I tutaj widzimy przykład dla przypadku użycia skomponowanie posiłku. Chciałbym, abyś na to zwrócił uwagę. Wolumetria jest niestety bardzo często zapominana albo pominana. Tak przygotowana wolumetria umożliwi nam oszacowanie infrastruktury rozwiązania. Po określeniu problemu biznesowego oraz analizie wymagań funkcjonalnych i niefunkcjonalnych, zamodelowaniu procesów biznesowych, udokumentowaniu przypadków użycia, możemy przystąpić do opracowania wizji architektonicznej. Wizja architektoniczna przedstawia zwięzły opis architektury docelowej rozwiązania wraz z wartościami dla organizacji, które wynikną z wprowadzenia tej zmiany. I warto dodać, że jest wysokopoziomowym opisem komponentów lub aplikacji, ich relacji oraz zachowania. Podczas pracy nad wizją architektoniczną musimy zwrócić uwagę na architektury referencyjne, zasady architektoniczne czy wzorce architektoniczne. I architektury referencyjne dostarczane są m.in. przez największych dostawców IT, umożliwiają szybkie opracowanie architektury.
Wzorce architektoniczne są natomiast sprawdzonymi sposobami rozwiązania określonego problemu architektonicznego. W dużych organizacjach popularna jest cały czas architektura SOA, ESB czy monolityczna, natomiast coraz częściej wykorzystywane są architektury mikrousługowe czy zorientowane na zdarzenia. Zasady architektoniczne są natomiast wytycznymi, którymi powinniśmy kierować się podczas projektowania i bardzo popularną zasadą jest użyj ponownie przed kupnem, kup przed zbudowaniem. Jest to zasada promująca w pierwszej kolejności reużycie istniejącego rozwiązania, następnie kupno produktu, a dopiero na końcu budowa nowego. Przy projektowaniu wizji architektonicznej powinniśmy rozważyć różne opcje, warianty dla kluczowych kryteriów. My porównaliśmy dwie opcje. Opcja pierwsza polega na kupnie produktu Salesforce oraz opcja 2 na budowie własnego rozwiązania o architekturze mikrousługowej z wykorzystaniem chmury publicznej AWS. Porównując obie opcje ze względu na kryteria, takie jak architektura, kompetencje zespołu, czas dostarczenia, utrzymanie czy koszty, przygotowaliśmy rekomendacje. Przedstawiamy swoją rekomendację Jankowi, czyli wybór opcji drugiej, którą również popiera Janek. Architektura docelowa naszego rozwiązania zostanie zbudowana zatem z mikroserwisów odpowiedzialnych za zarządzanie restauracją, zamówieniami, płatnościami, użytkownikami, rekomendacjami oraz prognozowaniem. W rozwiązaniu wprowadzimy również interfejs użytkownika oraz narzędzie analityczne wraz z hurtownią danych. Następnie Marcin rozmawia z Jankiem na temat możliwości fazowania projektu. Wspólnie podejmują decyzję, że fazowanie nastąpi względem priorytetów wymagań. W związku z tym rozwiązanie zostanie dostarczone w dwóch fazach. Faza pierwsza MVP oraz faza druga docelowa rozwiązania. Przechodzimy następnie do przygotowania architektury biznesowej dla rozwiązania dla fazy pierwszej MVP. Architektura biznesowa umożliwia nam przedstawienie uszczegółowionego sposobu realizacji procesów biznesowych z perspektywy rozwiązania. Uwzględnia również strukturę organizacyjną, relacje pomiędzy aktorami, strategię oraz politykę firmy. Wykorzystamy diagramy sekwencji notacji UML w celu zaprezentowania architektury biznesowej. Przykładowy proces przeglądania szczegółów zamówienia przedstawiony jest na aktualnym slajdzie. W kolejnym kroku przystępujemy do pracy nad architekturą danych. Architektura danych polega na przedstawieniu struktury encji oraz powiązań pomiędzy nimi. Umożliwia również uszczegółowienie zakresu oraz formatu danych z architektury biznesowej. Model danych dla fazy pierwszej zawiera encję użytkownika czy zamówienia. Zamówienie zawiera numer zamówienia czy datę rejestracji zamówienia. Następnie przystępujemy do pracy nad architekturą aplikacji. Architektura aplikacji określana jest również jako architektura statyczna, a przedstawia komponenty aplikacji oraz ich powiązania, integrację. Wykorzystamy diagramy komponentów notacji UML w celu przedstawienia architektury aplikacji.
Przykładowo komponent restauracja mikroserwis zbudowany jest z restauracja API, restauracja serwis oraz bazy restauracji. Restauracja serwis komunikuje się z aplikacją zewnętrzną, którą jest restauracja, oraz z restauracją API oraz bazą restauracji. Na diagramie przedstawione są integracje, np. pobranie danych o restauracji czy wyszukanie posiłków. Restauracja serwis realizuje również funkcje takie jak pobranie danych o restauracji, daniach oraz składnikach, oznaczone jako funkcja pierwsza, czy wyszukanie posiłku, funkcja trzecia. Podczas pracy nad komponentem bazą restauracji opracowaliśmy model fizyczny, który powstał na podstawie modelu przygotowanego w ramach architektury danych. Przedstawiony model fizyczny związany jest z bazą restauracji, ograniczony jest tylko do domeny restauracji. Zawiera również dodatkowe techniczne pola, takie jak klucze prywatne czy ważne od, ważne do. W kolejnym kroku opracujemy architekturę integracji. Celem architektury integracji jest zidentyfikowanie oraz przygotowanie specyfikacji interfejsów dla rozwiązania. Podczas pracy nad architekturą integracji musimy zwrócić uwagę na typy integracji, czy jest to integracja online czy offline, protokoły integracji, czy jest to na przykład protokół HTTPS JDBC, wzorce integracyjne, na przykład wzorzec request response. Musimy wziąć pod uwagę powyższe kryteria podczas projektowania integracji. Architekturę integracji możemy przedstawić na diagramach komponentów. Diagramy przypadków użycia wykorzystamy do przedstawienia integracyjnych przypadków użycia. Na diagramach sekwencji w celu przedstawienia przepływu, typu integracji, czy jest to integracja synchroniczna, asynchroniczna, czy na diagramie klas w celu zaprezentowania modelu danych wykorzystanego w komunikacji. Kolejnym krokiem po opracowaniu architektury biznesowej, danych, aplikacji, integracji jest praca nad architekturą techniczną rozwiązania. W naszym rozwiązaniu wykorzystamy usługi chmury publicznej AWS, takie jak API Gateway, Lambda oraz Aurora. Wykorzystamy również usługi wspierające, które nie są tutaj zaprezentowane, takie jak np. CloudWatch, IAM oraz inne. Przykładowo komponent restauracja mikroserwis zostanie zrealizowany z wykorzystaniem serwisu API Gateway, odpowiada za realizację komponentu restauracja API, serwisu Lambda, który odpowiada za realizację restauracja serwis, czy serwisu Aurora realizującego bazę restauracji. W kolejnym kroku opracujemy architekturę infrastruktury. W naszym rozwiązaniu zaprojektujemy prywatną sieć VPC, w której zostaną umieszczone bazy restauracji oraz zamówień. Natomiast w sieci publicznej umieścimy NAT Gateway. Szczegóły zmian od strony infrastruktury przedstawiamy właśnie podczas opracowania architektury infrastruktury. Kolejnym etapem jest opracowanie architektury bezpieczeństwa i podczas pracy nad architekturą bezpieczeństwa musimy zwrócić uwagę na takie rzeczy jak zakres odpowiedzialności, czyli za to, co odpowiada dostawca chmury publicznej, a za co odpowiedzialni jesteśmy my. Dodatkowo należy zwrócić uwagę na mechanizm uwierzytelniania użytkowników biznesowych czy administratorów.
Należy zwrócić uwagę na mechanizm autoryzacji komponentów aplikacji, jak są zabezpieczone dane uwierzytelniania, jak zostanie zrealizowane szyfrowanie danych, kopia zapasowa czy monitoring aplikacji. Na te wszystkie pytania musimy odpowiedzieć sobie podczas pracy nad architekturą bezpieczeństwa. Przechodzimy teraz do architektury wdrożenia. W naszym rozwiązaniu wykorzystamy region Irlandia. W projekcie zostaną również wykorzystane narzędzia CI/CD zapewniające automatyzację wdrożenia oraz testów. W celu budowy środowisk wykorzystamy serwisy CloudFormation oraz SAM i zbudujemy w sumie 6 środowisk. Przechodzimy do kolejnego kroku, którym jest weryfikacja architektury. Będzie ona polegała na przeprowadzeniu testów funkcjonalnych oraz niefunkcjonalnych. Podczas weryfikacji architektury zwrócimy szczególną uwagę na testy polityki dostępów oraz ról IAM przydzielonych do zasobów. Następnie przechodzimy do pracy nad fazą drugą. Na diagramie komponentów kolorem niebieskim przedstawione są komponenty, które zostaną zmodyfikowane w fazie drugiej, gdyż zostały wprowadzone w fazie pierwszej. Kolorem zielonym przedstawione są komponenty nowe, a na czarno, które nie uległy zmianie. Ponownie rozpoczynamy od architektury biznesowej. Następnie przechodzimy do określenia zmian w architekturze danych. Kolejnym krokiem jest praca nad architekturą aplikacji. Następnie nad architekturą integracji. Wprowadzamy odpowiednie zmiany w modelu danych przygotowanym w architekturze integracji i przechodzimy do opracowania architektury technicznej. Kolejnym krokiem jest ponownie architektura infrastruktury, architektura bezpieczeństwa, architektura wdrożenia oraz na końcu następuje weryfikacja architektury. I doszliśmy do końca. Chciałbym Ci bardzo podziękować za Twój czas. Gdybyś miał jakieś uwagi do mojego wystąpienia lub gdybyś chciał podzielić się ze mną swoim komentarzem, wówczas napisz do mnie na adres marcin@marcinziemek.com lub na LinkedInie. Prezentacja dostępna jest do pobrania pod adresem wyświetlonym na tym slajdzie. Cześć!